Wokół powiatu i starosta Tomasz Tamborski, tradycyjnie gość naszej audycji. Pierwszy raz chyba w nowym roku się widzimy, choć zniknął mi papierowy kalendarz, 10 stycznia. Dzień dobry, panie starosto.
Dzień dobry, panie redaktorze. <laughs> 10 stycznia jest dla mnie dniem mile kojarzonym. Część osób już o tym fakcie pamiętała, dlatego mam taki dzisiaj bardzo dobry, wręcz szampański nastrój, aczkolwiek zegar biologiczny u mnie cały czas tyka w jednym kierunku, zresztą tak jak u każdego innego.
No to dobrze, tak skoro pan wspomniał o tej kwestii, to ja też. Więcej mieszkańców w Kołobrzegu w ubiegłym roku umarło niż się urodziło, panie starosto, i tu się cieszyć z czego nie ma.
Nie, to rzeczywiście jest duży problem demograficzny. Wszystkie analizy, które są przeprowadzane, mówią o danych dotyczących roku 30, jak dobrze pamiętam, 5. Wtedy populacja będzie jeszcze mniejsza, a do roku 2050 oceny są takie, że populacja mieszkańców Kołobrzegu może sięgnąć tylko i wyłącznie poziomu 35 tysięcy osób, czyli naprawdę bardzo niewiele, biorąc pod uwagę, że dzisiaj mamy sytuację 40 chyba 2 tysiące osób, no to rzeczywiście stan jest krytyczny i w większości będą to osoby, powiedzmy, bardziej tutaj w kierunku wieku senioralnego niż osoby młode. Niestety nie udaje nam się stworzyć do tej pory projektów dotyczących możliwości zatrzymania młodzieży. Większość młodzieży, która podejmuje studia, a dziś jest to znakomita większość, no niestety do Kołobrzegu nie wraca. Bardzo często wśród młodych osób widzimy te osoby, które niestety nie posługują się językiem polskim, co oznacza tylko tyle, że nasze potrzeby tutaj rynku pracy zaspokajamy źródłami zewnętrznymi. Mam tu na myśli dzisiaj oczywisty kierunek ukraiński związany też głównie z wojną, ale zaczynają pojawiać się już u nas pracownicy do tej pory z takich krajów troszeczkę egzotycznych. Mam tu na myśli Daleki Wschód. Myślę, że niebawem pojawią się Hindusi na przykład Hindusi z Indii, czy też kierunek filipiński, kierunek wietnamski. Te kierunki będą za jakiś czas również bardzo wiodące. Na dzień dzisiejszy powinniśmy się bardzo mocno zastanowić, przygotować programy wieloletnie, to nie mogą być programy doraźne, bo jakiś tam program dotyczący jednorazowego wsparcia niczego nie zmieni, bo w innym przypadku rzeczywiście będziemy miastem typowo senioralnym. No mamy tutaj duże senioralia w Kołobrzegu każdego roku organizowane przez Uniwersytet Trzeciego Wieku, no ale nie chciałbym, żeby te senioralia jedno czy tam dwudniowe przekształciły się w senioralia 365-dniowe. Dlatego też uważam, że następna kadencja tutaj samorządowa, wspólna i to samorządu wojewódzkiego, powiatowego i gminnego, no powinna się w dużym stopniu skupić na stworzeniu projektu dotyczącego poprawy możliwości pozostawania ludzi młodych w naszym tutaj mieście, w naszym powiecie i w naszym województwie, bo problem nie dotyczy tylko i wyłącznie samego jakby Kołobrzegu, nie dotyczy tylko i wyłącznie powiatu, ale również takie sygnały docierają do nas z innych tutaj stron całego województwa zachodniopomorskiego. Mam tu na myśli szczególnie te powiaty o troszeczkę mniejszej zasobności. Nie będę żadnego z nich wymieniał tutaj literalnie, ale problem jest powiedzmy ogólnowojewódzki.
Jasne. Panie starosto, zmieniamy temat i przechodzimy do spraw bieżących. Ulica 4. Dywizji Wojska Polskiego do remontu. Nieco mnie to zaskoczyło, bo nasi redaktorzy o tym napisali, a mówiąc szczerze, jakoś tak głośno o tym nie było.
No, panie redaktorze, no bo też jakby inwestycja nie ma jakiegoś charakteru w momencie rewolucyjnego. Jest to szybka inwestycja wyceniana na wartość około 1,5 miliona złotych. Typowy remont, taki na przykład jaki obserwowaliśmy na ulicy Mazowieckiej w Kołobrzegu, czyli zakładam, że cała inwestycja przy sprzyjających warunkach pogodowych nie będzie trwała dłużej niż 2 tygodnie, plus okres przerwy i później malowanie poziome białymi farbami tutaj samej jezdni. Na pewno zakończymy to do końca czerwca, może nawet troszeczkę wcześniej. Nie będzie sytuacji tego typu, że ta droga będzie wyłączona w jakikolwiek sposób z ruchu w okresie sezonu letniego. I tak jak powiedziałem, technologia przewiduje sfrezowanie tej starej, spękanej z rakowinami nawierzchni, położenie specjalnej masy bitumicznej, takiej elastycznej, specjalna siatka, która również uelastycznia to podłoże i na to nałożymy dwie warstwy grubości łącznej 7 cm warstwy bitumiczne. No i w tym momencie uważam, że część w zakresie realizacji inwestycji na głównych drogach uzdrowiska będzie zamknięta, tak? Chyba też do czerwca, jak dobrze pamiętam, miasto zakończy remont czy też przebudowę ulicy Zdrojowej, mamy ulicę Kasprowicza, mamy ulicę Fredry, ulicę Wschodnią, no i teraz dokładamy do tego czwartej Dywizji Wojska Polskiego, mając ten główny jakby szkielet komunikacyjny, jeżeli chodzi o uzdrowisko, zamknięty. Środki własne, to co podkreślam, tutaj nie aplikujemy o żadne środki zewnętrzne. Mamy przygotowane również kolejne środki, o tym pewnie w następnych programach powiemy, ale w tym przypadku, skoro ta inwestycja jest stosunkowo niewielkiej wartości, w naszej opinii lepiej aplikować o środki o większej wartości kosztorysowej, duże inwestycje, gdzie można uzyskać 50, a nawet 98% dofinansowanie i o takich na przykład możliwościach i faktach dowiedziałem się w dniu wczorajszym, między innymi podczas spotkania z panem wojewodą w Urzędzie Wojewódzkim takie spotkanie miało miejsce i pokazywano nam również możliwości dotyczące aplikacji, w tym nowego programu, bardzo ciekawego, dotyczącego aplikacji na kołobrzeskie zabytki. Dzisiaj rano przed Państwa programem mieliśmy tutaj spotkanie z muzeum, wskazywaliśmy możliwości tutaj aplikowania i tu jest bardzo ciekawe dofinansowanie, bo aż 98%, co oznacza, że przy dofinansowaniu, przepraszam, wartości inwestycji 3,5 miliona złotych, bo taka jest maksymalna stawka, no bardzo niewielką kwotę musielibyśmy około 70 tysięcy dołożyć tylko wkładu własnego, więc szkoda byłoby z takiego dobrodziejstwa nie skorzystać.
Jakie zabytki remontujemy?
Panie redaktorze, dzisiaj rozpatrujemy dwie kwestie. Obydwie są dla nas czytelne, dlatego że obydwa obiekty są wpisane do rejestru zabytku. Jeden to oczywiście jest hangar w Rogowie i to jest jakby w pierwszej kolejności. Drugie, ewentualna tutaj alternatywa to jest kamienica kupiecka przy ulicy Gierczak. Ona również wymaga tutaj działań konserwatorskich i naprawczych, ale bardziej skłaniamy się ku złożeniu wniosku na hangar w Rogowie, a decyzja ostateczna zapadnie w najbliższy czwartek.
Jasne. Panie starosta, ja powrócę do tematu dróg. Mamy coraz więcej potrąceń i to wydawałoby się, że o tym mówimy, o tym się słyszy, a jednak jest tak, że coraz więcej kierowców na tych przejściach dla pieszych się nie zatrzymuje. To po pierwsze, po drugie, no coraz więcej pieszych także no na te przejścia wchodzi pomimo tego, że jadą samochody, albo też się nie rozglądają, bo uważają, że mogą po prostu wejść, bo mają pierwszeństwo. I coraz głośniej się mówi o tym, żeby w Kołobrzegu jednak budować sygnalizację świetlną na przejściach dla pieszych, bo wtedy będzie najbezpieczniej. A co pan na to?
No, sygnalizacja świetlna na pewno ułatwia i poprawia bezpieczeństwo pieszych, bezpieczeństwo również kierowców. Ja, panie redaktorze, sam ostatnio, w ostatniej chwili zauważyłem i wyhamowałem, nie ukrywam, bardzo się tej sytuacji przestraszyłem pieszego. Była to godzina około 19, panował już taki półmrok, generalnie nawet lekka mgła, przejście nieoświetlone, lekki deszcz, a osoba przechodząca ubrana całkowicie na czarno, więc naprawdę praktycznie zlała się tutaj z tłem. I tutaj po pierwsze apeluję, aby miał każdy osoba jakikolwiek odblask, tak? To naprawdę dla kierowcy jest sygnał, nawet najmniejszy tutaj jakiś odblask powoduje to, że z tej odległości większej, około już 200 metrów, taki pieszy jest widoczny. Dziś, jak Państwo wiedzą, obowiązek noszenia odblasków jest tylko i wyłącznie poza terenem zabudowowym i to jest obowiązek zagrożony sankcją. Natomiast przecież nic nie stoi na przeszkodzie, żeby taką drobną opaskę, jakikolwiek znaczek. W ostatnim okresie rozdaliśmy kilka tysięcy takich opasek tutaj na przykład na rękę, na rower, na torebkę, jakikolwiek na plecak, inny element. To naprawdę poprawi przede wszystkim Państwa bezpieczeństwo i proszę pamiętać o tym, no żadna satysfakcja jest z tego, że leżymy w szpitalu na przykład z połamaną nogą i mówimy ok, ale to nie nasza wina, zostaliśmy tutaj potrąceni przez kierowcę, no ale ostatecznie to przecież nas boli ta noga i to my z tego powodu cierpimy. Więc taki jakby apel tutaj do Państwa. Opaski w każdej chwili możemy w jakimś tam stopniu drukować i Państwu dostarczyć i naprawdę warto ją na stałe gdzieś tam do tej kurtki mieć przymocowaną. Kwestia dotycząca budowy oświetlenia plus doświetlenia, tak, no bo często jest tak, że może być sytuacja tego typu, że w okresie wieczornym sygnalizacja świetlna jest wyłączana, wtedy jest najciemniej. Jest też naszym priorytetem i w najbliższych dniach jako powiat wykonamy oświetlenie, tutaj sygnalizację świetlną na przejściu dla pieszych na ulicy 6 Dywizji Piechoty, tutaj przejście dla pieszych łączące Zakład Zieleni Miejskiej z drugą stroną, tam gdzieś się znajduje w chwili obecnej budowany pomnik nadbereżyńców na wysokości cmentarza wojennego. Jest to o tyle istotne przejście, że sporo osób tam korzysta, ale również tamtędy biegnie ścieżka rowerowa, która w tym miejscu przechodzi na drugą stronę. Tak, jeżeli ktoś jedzie od strony miasta, to jedzie prawą stroną ulicy 6 Dywizji Piechoty, no a później, aby jechać dalej w kierunku Zieleniewa, musi w tym miejscu tą drogę przekroczyć. No i często jest też najazd takiej osoby przez to przejście. Natomiast proszę pamiętać, że w normalnych warunkach, jeżeli nie jest to oznakowane specjalnym znakiem, z takiego roweru należy zejść i rower przeprowadzić idąc pieszo, tak? Jeżeli nie ma takiej śluzy specjalnej wymalowanej, to nie ma żadnej możliwości prawnej i legalnego przejazdu przez miejsce dla pieszych rowerem, tylko po prostu z tego roweru trzeba zejść. To miejsce będzie zrobione. Natomiast rzeczywiście musimy wykonać kwerendę. Ja w najbliższym czasie planuję spotkanie tego naszego zespołu zadaniowego, gdzie jednym z głównych tematów będzie kwestia dotycząca omówienia właśnie konieczności budowy sygnalizacji świetlnych. Natomiast to, nad czym ubolewam, kiedyś były liczne programy dotyczące budowy, modernizacji, poprawy bezpieczeństwa przejść dla pieszych i myśmy z takiego programu korzystali na przykład przy tej słynnej z racji nawet na ilość osób, które to otwierały przejściu dla pieszych w Zieleniewie przy sklepie Dino. Natomiast te projekty dzisiaj generalnie troszeczkę wygasły, jest kierunek inny, a szkoda, bo za stosunkowo niewielkie środki, bo to jest kwota około 40, może 50 tysięcy złotych, można byłoby kilka takich przejść w Kołobrzegu zrobić. I to jest apel do wojewody, do sfery rządzącej, aby przemyśleli i być może taki projekt prowadzili dla bezpieczeństwa naszego wszystkiego. Natomiast no jakby wzajemnie musimy sobie tutaj pomagać, tak? To nie jest tak, proszę Państwa, że ja zawsze wychodzę z tego założenia, że no, łatwiej jest jednak się zatrzymać pieszemu, tak? Oczywiście pieszy ma pierwszeństwo, kierowcy muszą o tym bezwzględnie pamiętać, ale ta wzajemna odpowiedzialność tutaj, wzajemny powiedzmy jakiś stopień zaufania troszeczkę ograniczony, niech powoduje to, że wzajemnie na siebie uważamy i wtedy być może będzie mniej tych wypadków. Natomiast rzeczywiście jestem zwolennikiem sygnalizacji świetlnej, oczywiście inteligentnej, też chcę to bardzo mocno podkreślić, żeby nie było sytuacji, że przejazd przez miasto Kołobrzeg dla kierowcy będzie udręką, bo na każdym przejściu dla pieszych będzie stał kilka minut, czekając na odpowiedni sygnał. Są odpowiednie programy, są odpowiednie tak zwane zielone fale. Można w tym momencie tak to zaprojektować, aby generalnie dla kierowcy te światło zielone było palane w ten sposób, że przejedzie właściwie dłuższy okres, dłuższy odcinek miasta Kołobrzeg, mając ciągle włączone światło zielone.
To możemy, panie starosto, kiedyś się przejechać po mieście, to może panu się uda jednak tę zieloną falę na przykład na ulicy Solnej wywołać, gdzie...
I to prawda, to jest to rzeczywiście problem. Ja uważam, że to wszystko można zrobić. Tak to, proszę Państwa, no, przy dzisiejszych inteligentnych systemach dotyczących zarządzania ruchem drogowym jest to do zrobienia. To jest, uważam, kwestia dobrej woli, natomiast no, nie przekonują mnie argumenty, że tego się nie da. Da się na pewno, trzeba tylko po prostu zwyczajnie chcieć.
Pytanie w takim razie, zmieniając temat, czy uda się w lutym wyłonić wykonawcę Domu Dziecka w Gościnie?
Mam taką nadzieję, panie redaktorze, dlatego że jak dobrze pamiętam, 25 stycznia otwieramy oferty dotyczące budowy tego domu dziecka. Z tego co wiem, jest spore zainteresowanie. Jest to między innymi spowodowane faktem, że no sporo inwestycji deweloperskich w Kołobrzegu zostało zatrzymane, w związku z czym firmy wykonawcze, firmy budowlane szukają nowych zleceń. To jest intratne zlecenie, bo stosunkowo prosta inwestycja, bez pięter, czyli obiekt parterowy, zlokalizowana tutaj w Gościnie, czyli dobrze skomunikowanym miejscu. Wartość inwestycji 3 miliony 600, czyli całkiem pokaźna kwota i zakładam, że tych ofert w dniu 25 stycznia będzie kilka. No później musimy sobie dać parę dni na to, żeby te oferty zbadać, sprawdzić ich zgodność ze specyfikacją. No i zakładam, że gdzieś na początku lutego uda nam się ogłosić i również podpisać umowę z potencjalnym wykonawcą, po czym natychmiast przekażemy mu plac budowy, dlatego że w kontrakcie będzie zapis taki, w którym wykonawca jest zobowiązany do tego, aby w ciągu 10 miesięcy od dnia zawarcia umowy ten dom dziecka pod klucz wybudować, czyli biorąc pod uwagę kalendarz, no mamy szansę na to, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, aby dzieci pierwsze święta Bożego Narodzenia roku 2023 spędziły już właśnie w tym nowym swoim domu.
Panie starosto, a jeden z czytelników pyta o to, bo tak, tam będzie 16 chyba dzieci, tak? Czy 14?
14.
Tak.
Znaczy, bo panie redaktorze, no to jest taka liczba powiedzmy ustawowa, natomiast no zawsze jest zasada taka, że gdyby okazało się, że no mamy na przykład jakieś rodzeństwo i chcemy je skierować wspólnie, no oczywiście ja sobie nie wyobrażam sytuacji, aby rodzeństwo rozdzielić, no to w momencie tą ilość o to jedno dziecko powiększymy, tak, no byłoby chyba rzeczą zupełnie niezrozumiałą, gdybyśmy literalnie czytali ustawę i podzielili na przykład rodzeństwo, tak, no to jest niedopuszczalne.
No. A jeden z czytelników pisze, że ma aż 100 dzieci.
100 dzieci mamy generalnie zlokalizowanych we wszystkich domach dziecka. Tyle dzieci jest objęte pieczą zastępczą, tak? I one są zlokalizowane, przepraszam, umieszczone w domach dziecka poza powiatem kołobrzeskim, w różnych odległościach. Stąd też między innymi konieczność, w mojej opinii, i idea budowy tego domu dziecka jako własnego, tak, żeby nie było sytuacji tego typu, że dzieci, które są z naszego powiatu kołobrzeskiego, chcąc im zabezpieczyć tą pieczę w postaci opieki w domu dziecka, no musimy kierować daleko poza powiat, tak? To nie rozwiąże problemu. Ja też nie zakładam sytuacji tego typu, że będziemy na siłę ściągali nasze dzieci spoza te, które są poza powiatem, z ich domów dziecka, bo być może jest tam im zupełnie dobrze, być może są nawiązane jakieś relacje emocjonalne, natomiast każdego dnia i każdego miesiąca pojawiają się kolejne dzieci, tak? A kolejne dzieci te domy dziecka opuszczają, bo proszę pamiętać, dom dziecka opuszcza się w wieku lat 18, tak? My organizujemy dom dziecka dla dzieci starszych, czyli tych w wieku od lat 10 do lat 18 i tak jak każdego roku pewna grupa osób opuszcza dom dziecka, kończąc, znaczy nabywając pełnoletność, tak każdego roku pewna grupa nowych dzieci się pojawia. Tak? My w pierwszej kolejności będziemy kierowali te dzieci nowo pojawiające się tutaj z jakby bieżących problemów. Natomiast jeżeli oczywiście będą miejsca, no to będziemy proponowali tym dzieciom, które są poza naszym powiatem, powrót tutaj do powiatu, jeżeli oczywiście będą chciały, no bo jakby ich decyzja w tym momencie jest najważniejsza.
Jasne. Panie starosto, to zmieniamy sobie dalej w takim razie temat. Pisaliśmy niedawno o planie na ulicę Brzeską, dlatego że interesował nas ten plan, bo dowiedzieliśmy się, że jest już wydane pozwolenie na budowę tam przy zejściu na plażę, a miał być plan, pani prezydent zapowiadała, że ona nie chce tej inwestycji, bo nie chcą jej tam mieszkańcy według jej konsultacji, które przeprowadziła. I planu nie ma.
No panie redaktorze, no po pierwsze ja zawsze z dużą ostrożnością patrzę na konsultacje, bo kiedy są ogłaszane konsultacje, a później pokazywane są zdjęcia z tych konsultacji, no to jakoś tam wielkich ilości osób nie widzę. Najczęściej jest pani prezydent, jej zaplecze, czasami strażnik miejski, dwóch, trzech radnych, którzy jakby są tam obligatoryjnie z racji na wykonywany swój mandat i bardzo niewielka liczba osób. Natomiast, panie redaktorze, my się musimy kierować rzeczywistym i aktualnym stanem prawnym, a stan prawny dzisiejszy jest taki, że mamy obowiązujący plan i naszą rolą jest wydanie pozwolenia zgodnie z obowiązującym planem. My się nie możemy tutaj kierować emocjami, nie możemy tutaj kierować chceniem albo czegoś niechceniem. Wydaje mi się, że wystarczająco wszyscy mieli dużo czasu na to, żeby jeżeli jest tam wola dotycząca zmiany tego planu, no to można było ten plan zmienić, a przypomnę, że plan ten obowiązuje chyba od roku, jak dobrze pamiętam, lat 90. ubiegłego wieku, więc naprawdę ma swoje lata, ale w dalszym ciągu, mimo upływu tylu lat, jest planem obowiązującym. Więc jeżeli ktoś tam miał inną wizję, no to wydaje mi się, że poszczególne kadencje przez te lat było tego czasu wystarczająco, aby się tym zająć. Natomiast inwestor, który, proszę pamiętać, kupił tą działkę od Urzędu Miasta w przetargu z obowiązującym w tym czasie planem, no wykonuje jakby swoje prawa, tak? I trudno się w tym momencie dziwić inwestorowi, że chce wybudować ten obiekt, który jest zgodny z obowiązującym planem w dniu zakupu przez niego tej inwestycji, podkreślam, od Urzędu Miasta.
Nie, no tak, oczywiście tam jest problem taki, bo my sprawdzaliśmy temat nie po starostwie, tylko po Radzie Miasta, bo do Rady Miasta wpłynęło pismo, gdzie tam na dzień dobry strata została na jakieś 15 milionów obliczona przy zmianie planu.
No to jest strata.
Więc sytuacja byłaby taka, gdybyście wy nie dali pozwolenia, że piłka byłaby po waszej stronie.
No panie redaktorze, no jak podkreślam, nie kierujemy się emocjami, a przepisami prawa. Tak w Urzędzie Miasta też musi nastąpić duża rozważność i uwaga. No przypomnę, że miasto w chwili obecnej również ma problem z tak zwanym Pałacem Zdrojowym, gdzie takie roszczenie w znacznie większej kwocie wpłynęło i pewnie dopiero sąd rozstrzygnie ich rzeczywistą wartość. A tu w tym momencie tak zwana strata planistyczna określana byłaby też na pewnie jakąś kwotę i gdyby sytuacja była tego typu, że ktoś, co podkreślam, kupił to od Urzędu Miasta w przetargu z obowiązującym w tym czasie planem i po zakupie ktoś mu ten plan zmienia na powiedzmy warunki gorsze, no to ta strata planistyczna jest w tym momencie ewidentna i to jest do wyliczenia, tak jak są metry, powierzchnie, kubatury i tak dalej, i tak dalej. Ktoś w tym momencie ma zupełnie uzasadnione roszczenie do tego, aby domagać się odszkodowania w tym zakresie. W tym przypadku po wydaniu tej decyzji takie odszkodowanie oczywiście pojawić się nie może, no bo jakby oczekiwania inwestora zostały spełnione. No i teraz kwestia dotycząca tego, w jaki sposób będzie tą inwestycję sobie tam realizował.
Panie starosto, dwa ostatnie takie tematy. Chciałem powiedzieć zamach w Sienkiewiczu, ale to może nie. Ale mieliśmy taki przypadek właśnie w Sienkiewiczu, gdzie wysadzono toaletę.
I chciałem pana zapytać o komentarz, ale właśnie zastanawiałem się, w jakiej kategorii, bo może nie obyczajowej. Natomiast, ale, a no właśnie, ale wie pan, tak się zastanawiałem, bo jak nie ma jakichś wypadków, tak jak do tej tragedii, do której doszło w Lublinie, gdzie młody kierowca niewiele po ukończeniu kursu na prawo jazdy i zdaniu egzaminów no, doprowadził do tragicznego wypadku.
Odpowiedzialnej głupoty. No ja
Może warto by przeprowadzić jakieś zajęcia z uczniami, żeby pokazać im, co się dzieje, gdy się używa petardy, bo może jeszcze nie wszyscy po prostu wiedzą, zwłaszcza że w obecnych czasach żyjemy w internecie i tam takie rzeczy się pokazuje. Być może ktoś chciał sprawdzić w realu, a nie warto.
Niestety internet jest pełen różnych instrukcji mówiących o tym, w jaki sposób skonstruować sobie petardę, fajerwerki, tego typu rzeczy. Same użycie fajerwerków też często powoduje sytuację tego typu, gdzie producenci mówią, należy odejść, jeżeli fajerwerk nie odpali, to nie podchodzi i tak dalej, i tak dalej. Mimo wszystko to każdego roku w okresie Nowego Roku, okresie Sylwestra, na szpitalne oddziały ratunkowe trafiają osoby z poparzeniami, pourwanymi jakimiś palcami, innymi elementami właśnie w wyniku nieodpowiedzialnego zastosowania tych fajerwerków. No, ja to nazwę dosyć prosto. To przykład i nie chcę to tłumaczyć wiekiem, tak? Wiek tutaj nie może być żadną receptą, żadnym tłumaczeniem. Ostatecznie staramy się traktować naszą młodzież w szkołach ponadpodstawowych jako młodzież dorosłą. Często ona już taka jest. Tutaj mam to na myśli osoby, które ukończyły 18 lat życia, ale mimo tego faktu, że ktoś tych 18 roku życia nie ukończył, jest przez nas traktowany jako osoba poważna i osoba odpowiedzialna. No, skrajną nieodpowiedzialnością jest przyniesienie takiego elementu w ogóle do szkoły, gdzie przecież przebywa wiele koleżanek i kolegów, wiele nauczycieli, pracowników, to już stwarza niebezpieczeństwo, a sama próba sprawdzenia, jaki to przyniesie skutek, no całe szczęście, dzięki Bogu, że skończyło się to tylko i wyłącznie zniszczeniami materialnymi, które przez tę osobę będą naprawiane i tutaj nie widzę żadnej innej możliwości. Osoba całe szczęście miała na tyle na końcu cywilnej odwagi, że się zgłosiła do dyrekcji i poniesie oczywiście z tego tytułu konsekwencje, przede wszystkim te konsekwencje dotyczące odpracowania strat materialnych, zapłaty po prostu i najprawdopodobniej obciąży to oczywiście jego opiekunów czy też rodziców. Natomiast nie będziemy takiej głupoty, proszę Państwa, tolerowali. No, w mojej opinii nie chcę tu sięgać daleko, nie dojdzie do relegowania tego ucznia ze szkoły, ale niech ten przykład będzie naprawdę takim sygnałem, że następnym razem powiedzmy będziemy do tego podchodzili bardzo, bardzo rygorystycznie. Tak? Wśród naszej młodzieży nie może być młodzieży, która stwarza zagrożenie innym uczestnikom zajęć lekcyjnym, swoim koleżankom i kolegom. Tak? Całe szczęście, podkreślam, skończyło się to tylko i wyłącznie na tych stratach materialnych, a przecież biorąc pod uwagę siłę, jaka tam była tej eksplozji, proszę zwrócić uwagę, no, że kamionka właściwie została rozsadzona. To gdyby się to stało w ręku tej osoby, no to nie widzę najmniejszej szansy, żeby ta ręka została uratowana, a być może ręce, czy też jakieś inne oczy, twarz innych osób, które w tym zdarzeniu brały udział. Gorący apel, to nie jest miejsce szkoła, ani żadne inne miejsce, ani dom, ani las, ani podwórku na eksperymentowanie z tego tytułu rzeczami. To nie jest generalnie zabawa wojny, to jest po prostu zwyczajna głupota i tą głupotę będziemy z całą tutaj stanowczością nie tolerowali i relegowali z naszych szkół. W tym przypadku jeszcze do tego relegowania już się nie dojdzie, ale niech będzie to naprawdę dużym ostrzeżeniem dla innych osób, które miałyby, nie daj Boże, takie złe pomysły.
Być może po prostu, nie wiem, są tam jakieś lekcje w tej chwili dotyczące spraw obronności. Warto poruszyć zasadę działania materiałów wybuchowych na takich małych powierzchniach. A ta kamionka, o,
To jest, panie redaktorze, no to jest naprawdę twardy materiał.
wolę nie myśleć.
Nasze tkanki miękkie w postaci palców, dłoni i tak dalej, i tak dalej, z pewnością nie oparłyby się sile tego wybuchu i tam mogło dojść do naprawdę wielkiej tragedii, tak? No całe szczęście, że skończyło się to tylko tymi stratami materialnymi. Niech to będzie wielką przestrogą i tutaj bardzo mocno ostrzegam wszystkich, którym kiedykolwiek by taki pomysł do głowy przyszedł. Następnym razem tak dużej tolerancji na tego typu działania już nie będzie.
Temat ostatni, panie starosto, perły powiatu, bo no właśnie, czy będą? Nie było pereł powiatu chyba przez 2 lata, jak sięgam pamięcią, bo był COVID. A teraz jakie plany ma starosta kołobrzeski?
Panie rektorze, w mojej opinii, no, w tej absolutnie trudnej sytuacji, tak, dotyczącej po pierwsze wojny, tak, i to naprawdę wojny tragiczne, przecież każdy, kto włączy telewizor, widzi, co się tam dzieje, tak. No, nie sposób byłoby dla mnie organizować perły. Perły były najczęściej okraszone występem jakiegoś artysty, jakiegoś satyryka, kabaretu i tak dalej, i tak dalej. Chyba nie pora teraz nam wszystkim do śmiechu. Wchodzimy też chyba w najtrudniejszy okres dla przedsiębiorców. Widzimy, co się dzieje. Sporo zakładów <clears throat> zaczyna się zamykać, ograniczać swoją produkcję, redukować personel. W mojej opinii nie jest to najlepszy moment na organizację jakiejkolwiek gali, dlatego też podjęliśmy decyzję, aby w tym roku, w styczniu, one najczęściej były te gale, jej nie organizować. Rozpatrzymy generalnie kwestię jeszcze możliwości organizowania innej gali, ale to jest jakby inny odbiorca, inny kierunek, czyli gali kultury, ona najczęściej jest w maju, związanych z kołobrzeskimi Pegasami. Natomiast jeżeli chodzi o perły powiatu, to uważam, że w obecnej sytuacji gospodarczej kraju i tej geopolitycznej w Europie nie jest moment na organizowanie jakiejkolwiek w Kołobrzegu gali.
Jasne. Panie starosto, dziękuję za komentarz i słyszymy się, widzimy za 2 tygodnie.
Bardzo dziękuję.
Komentował starosta kołobrzeski Tomasz Tamborski.
Wszystkiego dobrego, do zobaczenia i do usłyszenia.